Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. Piękna pogoda dzisiaj, taki delikatny wiaterek. No, dosyć ciepło. Wcześniej było trochę chmurek, ale przeszły, jest przypływ, także dół plaży odpadnie. Ale tutaj góra plaży jest dostępna, więc sobie pospaceruję odrobinkę. Pospaceruję i zobaczę, czy czegoś ludzie nie zgubili. Dzisiaj wyjątkowo przejdę na tą część plaży. Tutaj raczej jeszcze nigdy nie chodziłem. Sprawdzimy ją tak do końca tego murka i zobaczymy, co tam dalej. Zobaczymy, co tam dalej. Po drodze widziałem tutaj wszędzie już takie poważne żniwa. Koszą i no kurz leci. Także chyba no jadąc stąd kawałek drogi będę musiał nadłożyć, ale będę mógł przejechać obok portu w Lamanis. Obok moich pól, moich, yy, mojego pozwolenia. Yy, sprawdzę, jak tam sytuacja wygląda. Wiem, że tam było część zbóż posianych już przed zimą. Yy, czyli one chyba w pierwszej kolejności dojrzały, bo, bo były najdłużej w ziemi, tak mi się wydaje. Nie znam się na tym za dobrze, ale mam taką nadzieję. Więc pojedziemy i zobaczymy, czy tam czegoś nie skosili. Może w przyszły weekend uda się, bo już będę miał kawałek weekendu wolnego. W sobotę nie pracuję, w piątek nie pracuję, więc, więc może, może się uda w przyszły weekend tam wbić szpadel. Byłoby arcysympatycznie. Ale cóż, na razie mamy plażę. Plażę do sprawdzenia. Hitchcocki siedzą na plaży. Pełna reprezentacja. A ja zaczynam z wysokiego C. dwa euro. Fajnie. Fajnie i nietypowo. Spodziewałem się funta. Co to jest? Indianin? Nie. Rzymianin pewnie jakiś. Dobra, mamy dwa euro. Elegancko. I praktycznie dołek w dołek kolejne dwa, tym razem z jakąś katedrą, kościołem. Pewnie mógłbym przeczytać, gdyby mi światło nie świeciło w, w ekran. W ekran telefonu. Długo nie poleżały z dziśki. Może z wczoraj. No może z weekendu poprzedniego. Dziś piątek, więc no może od poprzedniego weekendu leżą. Jeszcze nie zaszły. A tym razem to wygląda na to, że jakiś biegacz płakał, jak zgubił. A ja byłem przekonany, że kopię elektronicznego papierosa. One dają taki identyczny sygnał.
Heh. Też niedawno zgubione. Ciekawe, czy jeszcze mają w sobie prąd. Ani piaskiem nie zaszło, ani nie podrapane. No, komuś było przykro. Baza na słuchawki. Gdyby z kształtu ktoś nie wnosił. Douszne. Bezprzewodowe. Szkoda, że bez słuchawek. Byłoby fajniej. A na brak tej monety narzekałem od kilku wypadów. O, jak dawno nie było dwóch funtów. Dawno, dawno, bardzo dawno. Super. Czyli dzisiaj mamy taki wyja- wyjazd trzy razy dwa. dwa euro, dwa euro, dwa funty. Elegancko. No już trochę czasu nie było tak ładnie. Parę kroków, jest funt kolejny. A chodzę może dosłownie trzydzieści minut. Także już mam cztery euro i trzy funty. Ładnie. Boks na słuchawki. No dobrze jest, dobrze. Jeszcze kawałeczek, ludzi trochę. Ja za dużo siły nie mam. Przejdę się potem, opowiem wam historyjkę i jadę na Lamanis zobaczyć, czy dostępne. Taki plan. Taki plan, moi drodzy. No i co? Morze, morze, nad morzem, po morzu, ale plaża dzisiaj łaskawą była. Ja jestem już po pełnym wypadzie. Nagrywam ten filmik na końcu wypadu, e, tą gawędę, tą opowieść z malowanej skrzyni. E, także ja wiem, co znalazłem, było dobrze w moim odczuciu. No nie wiem, czy wam się będzie podobało, bo wy za chwilkę zobaczycie jeszcze kilka znajdek, które wyszły, e, w tym najzabawniejszą znajdkę wypadu. No i słuchajcie, ostatnio gdzieś tam w świecie archeologii polskiej gruchnęła wiadomość, że e, zmieniono nasze zapatrywania na pochodzenie Słowian. E, że prawdopodobnie naszymi przodkami mogli być mm, e, Piktowie ze Szkocji. I sobie pomyślałem, właśnie mieliśmy nie trzymać chronologii, już mieliśmy sobie tak skakać po historii Kentu. W ostatnich dwóch, trzech opowieściach byłem bardzo chronologiczny. Dzisiaj natomiast się cofnę znowu w czasie do roku osiemset siedemdziesiątego piątego, kiedy to Sigurd, mm, Sigurd Eysteinsson, Eysteinsson, dla uproszczenia zwany Sigurdem Potężnym, władca, władca, władca archipelagu Orkadów, najechał Szkocję Piktyjską. Najechał Szkocję Piktyjską, tutaj trafił na piktyjskiego króla o imieniu Mel Bridge. Mel Bridge, Bridge, nie wiem, Brikta, Buktotech, Buktotech, e, Totetch, e, wystające zęby, Boże Święty. E, no, te imiona szkockie, piktyjskie, no to już całkiem są nie do wypowiedzenia. Ja może napiszę po prostu, napiszę tutaj w filmie, jak on miał na imię. E, szkocki wódz zaproponował Sigurdowi honorowe rozwiązanie, które wtedy się zdarzało dosyć często. E, spotykamy się czterdziestu na czterdziestu, dajemy sobie po mordach, kto przeżyje, bierze wszystko. No i dobra, no Sigurd się zgodził, przyszedł ze swoimi wojownikami, e, nie będę wymawiał tego imienia, e, wystające zęby, o tak, tak, wystające zęby, przyszedł ze swoją czterdziestką, no ale, ale wtedy się okazało, że tak naprawdę Sigurd przywędrował no, w osiemdziesięciu chłopa, tak trochę nieuczciwie. Nieuczciwie doszło do starcia, no osiemdziesięciu na czterdziestu, przewaga jest znaczna, do tego choćby, no wiecie, znacie przysłowie, i, i Herku, Herkules dupa, kiedy wrogów kupa, prawda? No, załatwili, wybili tych, tych Piktów, wikingowie wybili ich, króla szkockiego wystające zęby ścieli, Sigurd przywiązał sobie jego głowę do, do końskiego siodła, no i ruszył w drogę powrotną do domu. Ruszył w drogę powrotną do domu, a że wtedy raczej się spodni nie używało, w użyciu były jakieś tam nogawice, inne rzeczy, no w każdym razie albo, albo w ogóle nagolenice na gołe nogi, prawda, metalowe nagolenice, no i chyba on w takiej konfiguracji jechał. Jakaś dłuższa tunika, gołe nogi, no i gdzieś tam na którymś wyboju koń podskoczył, potknął się, czy stało się cokolwiek innego, w każdym razie Sigurd uderzył w zęby wystające z paszczęki e, wystających zębów e, piktyjskiego króla. E, te zęby wystające skaleczyły go w nogę. Skończyło to się zakażeniem, którego Sigurd nie przeżył. Tak zginął Sigurd Potężny, władca Orkad, załatwiony przez piktyjskie wystające zęby. Ciekawe, nie? No, słuchajcie, moi drodzy, tyle będzie tej opowieści. Ja nie powiem, wracam na plażę, bo idę do samochodu. Zrobię jeszcze taką króciutką przerwę i się z wami pożegnam z tego też miejsca. To z kolei nagram na końcu filmu, zmontuję na końcu filmu i taka to będzie opowieść z plaży. Pokażę wam jeszcze klif w oddali. No co wam powiem? Jak tyle kamierdolców szlachetnych błyśnie w wasze oczy, na żółtego koloru obrączce, to serce staje. Ale niestety ja tu nic na kształt próby nie widzę. Odpust, kurde.
Ale mi zrobiła. Ale mi zrobiła, była, była ostra palpitacja. No nie ma, nie ma próby na pewno. Nie ma próby na pewno, gdzieś ją potem przytrę, zobaczę, czy miedź wyjdzie spod spodu, bo to albo na złoto, albo na miedziuchę biło. Ładnie biło, pięknie biło. Kurczę, jaki fajny. Oj, żebyś ty chciał być złoty. A teraz zajaździk wyskoczył. Na pewno Regina Victoria. Na pewno rok dwutysięczny. Ale czy to jest dwa pensy, czy to jest dziesięć pensów, to ja wam nie powiem. Zajechane jak po westernie. Zobaczymy. Tym razem monetka. Znowu myślałem, że funt, ale sobie zdałem sprawę, że ma odwrotnie kolorki. No ta monetka w przeciwieństwie do funta jest złota w środku, a srebrna na zewnątrz. Funty są odwrotnie. Także tutaj chyba eurak będzie znowu. Albo jakiś Mozambik. Nie wiem co to. Rycerz na koniu. O kurwa. Słuchajcie, hej, złotówki. <laughs> Rycerz na koniu. Nie no, bez kitu. A co to jest? Czy to jest... To jest chyba pięć złotych jakieś. Ja nie wiem, jeszcze takiego nie widziałem na oczy. No tak, no piątak piszę. Piszę jak byk, pięć złotych, ale jaja. Nie widziałem takich. Boga mi słońce. Nie wiem, nie mogę przeczytać, co na niej pisze. Lubelskim. Zamku Lubelskim, na Zamku Lubelskim. I coś tam jeszcze pisze, ale ja jak Boga kocham nie znam tej, tej monety, pierwszy raz widzę na oczy taką. Dla was to może jakiś populares w Polsce, a dla mnie szok. dwa tysiące siedemnasty rok, no nic dziwnego. Ale jaja. Ale jaja, moi drodzy. Szok. Szok i niedowierzanie. Szok i niedowierzanie. Jeszcze kawałeczek, parę kroków i wracam do auta.
No, pogoda przednia, ale ja nie chcę przesadzić. Jeszcze miałbym siłę pochodzić, ale się oszczędzam. Ech, statki na redzie, funty w piachu. Kolejny ładny, długo nie leżący. Super. Super. I to chyba będzie ostatni funcik dzisiaj, bo do przejścia dosłownie pięć metrów. Ławka, opowieść, opowieść o wikingach i, i do domku, i do domku, przez Lamanis do domku. Także taki plan, moi drodzy. Opowieść będzie wkomponowana gdzieś tam wcześniej pewnie. Ja o niej teraz mówię, ale ona będzie gdzieś pomiędzy tymi monetami, żeby, żeby tak jakoś wypełnić ten filmik, zaciekawić was i, i zrobić dobre wrażenie. Ale kurde, to cały czas nie mogę przestać się śmiać z tej piątki. Kurczę. Znaczy wiecie, najlepsze jest to, że człowiek, który, nie wiem, rozpoznaje jedną piątą monet na świecie na strzała, nie poznaje pięciozłotówki ze swojego własnego kraju. Rozpacz, kurde, rozpacz. Dobra, idę. I tyle by było na dziś historii z plaży. Ja kończę, kończę przygodę dzisiejszą. Pędzę szybko na Lamanis, zobaczyć, jak tam wygląda teren. I wracam do domu, bo to jutro do pracy, trzeba się golić, trzeba się strzyc, przygotowywać. Kupa roboty, moi drodzy, kupa roboty. Ale to nieistotne, to dopiero jutro, dziś jeszcze tam w miarę luzik. O, z wami już z tego nadmorskiego pleneru się pożegnam. Bądźcie zdrowi, uśmiechnięci. Oczywiście niech moc będzie z wami. Hej, hej, pa, pa.